Grzybica paznokci to zakażenie płytki paznokciowej wywołane przez grzyby chorobotwórcze, dermatofity, drożdżaki lub pleśnie, prowadzące do jej zgrubienia, przebarwienia i kruszenia się. Choroba rozwija się stopniowo i wymaga specjalistycznego leczenia podologicznego lub dermatologicznego, aby zapobiec dalszemu rozprzestrzenianiu się infekcji. Terapia grzybicy paznokci u podologa rozpoczyna się od pobrania materiału do badania mykologicznego w celu zidentyfikowania grzyba chorobotwórczego, który zainfekował paznokcie. Następnym etapem są regularne wizyty odbywające się raz w miesiącu, mające na celu dokładne oczyszczanie zainfekowanych płytek paznokciowych, aplikowanie preparatów przyspieszających terapię oraz ocenę postępów leczenia. Do domu podolog zaleca również stosowanie miejscowych preparatów przeciwgrzybiczych i ustala indywidualne zalecenia pozabiegowe. Czas leczenia grzybicy paznokci zależy od stopnia zaawansowania infekcji i tempa wzrostu paznokcia. Proces ten jest długotrwały i zazwyczaj trwa od kilku do kilkunastu miesięcy, ponieważ zdrowa płytka musi całkowicie odrosnąć. Regularne wizyty u podologa oraz konsekwentne stosowanie zaleconych preparatów znacząco przyspiesza i zwiększa skuteczność terapii. Nie, leczenie grzybicy paznokci u podologa jest bezbolesne. Zabieg odbywa się w sposób delikatny i bezinwazyjny, bez naruszania zdrowych tkanek. Tak, grzybica paznokci jest uleczalna, jednak wymaga cierpliwości, regularnych wizyt u podologa i systematycznego stosowania zaleconych preparatów przeciwgrzybiczych. Koszt leczenia grzybicy paznokci u podologa zależy od stopnia zaawansowania infekcji, liczby paznokci oraz zastosowanej metody. Po zakończonym leczeniu grzybicy paznokci ważne jest utrzymywanie odpowiedniej higieny stóp. Należy je dokładnie myć, osuszać oraz dbać o nawilżenie. Obuwie i skarpety powinny być regularnie dezynfekowane. Warto też unikać chodzenia boso w miejscach publicznych oraz nosić przewiewne, dobrze dopasowane buty. Regularne wizyty kontrolne u podologa pozwalają monitorować stan paznokci i wcześnie wykryć ewentualny nawrót infekcji. Domowe sposoby na grzybicę paznokci nie są skuteczne. Mogą jedynie chwilowo złagodzić objawy. Skuteczne leczenie wymaga profesjonalnej terapii podologicznej lub dermatologicznej. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak zadbać o zdrowie swoich stóp lub potrzebujesz profesjonalnej pomocy, zapraszam do kontaktu i umówienia wizyty w naszym gabinecie podologicznym Czas na Stopy. Chętnie odpowiemy na Twoje pytania i pomożemy dobrać najlepsze rozwiązanie.